Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony
Ghost.
i Veto, i gościem specjalnym.
Jest kwiecień.
Tak jest, i gramy w Skilla, odcinek pierwszy.
Kret. A może maj? Może maj, może maj, może maj.
Ja trzeci. Myślałem, że,
No.
Pierwszy.
myślałem, że, myślałem, że trzeci.
Myślałem, że, myślałem, że ósmy.
Jeb. Jeb twoja mać. Brrr.
Gdzie twoja morda?
Znowu mi przycina. Ta gra ma jakiś patent.
Bo ta, ja żem tą mapę wygrał, wybrał.
Aha, to dlatego przycina.
Ale nie, ona jest fajna.
Nie, mapa jest spoko. Mapka mi się podoba bardzo. Lepsza niż ta z pustynią.
Kuźwa.
Obrywamy, chłopaki, obrywamy.
<laughs> Obrywamy, mamy tysiąc czterysta osiem.
Aha, jeszcze nie powiedziałem.
A.
Ja gram przeciwko Kwietniowi i Ghostowi.
Czyli nie ma szans.
Mm, czyli tak, bo weszłem w połowie gry. I zobaczcie, jaki tego wynik. Nie, weszłem na granat. <laughs>
Nie no, dzisiaj mi nie idzie.
To mnie nigdy nie idzie.
To mnie nigdy nie... Zawsze jestem na dole tabeli.
No.
O, jest przedostatni. Pewnie koleś się tyle co vlogował.
Na pewno.
No, no na pewno, już strzela focha.
Nie fochaj się tu, przyjacielu.
Już.
Nie
Du, du, du.
Może...
fochaj się.
Daniel, <laughs>
Co?
Będzie
wiesz gdzie ja idę?
Gdzie?
Znaczy, przepraszam, w kwietniu, przyzwyczajenie.
to.
Na, na cemencik?
<laughs> Na cemencik.
Eee, pięknie.
Ja pięknie dwóch zabitych. Co za cwaniaczek. Przemalował sobie broń i myśli, że jest kozak.
To.
A, taki jeden.
Zabiłem go. O. Rzucam granat. Granat spada. Granat. No co? Jaki gość? Co tu dymniaka rzucił? Kwiecień.
To. Ja tu rzuciłem, ja tu rzuciłem.
To nie było moje.
<laughs> Żeby cię nie widzieli.
Nie ma kampienia.
Zablokowałem się w ścianie, nie wiem.
Co to kampi cały czas?
<laughs> Misio komunista. <laughs> Nie no, to ja jestem skończony. Misio komunista przeciwko gra gra to. Kurde. Nie mam szans.
Komuniści, kuźde.
O, nie ze mną.
Ej, dorównujemy wam. Nie, misio komunista mnie zabił.
Bo, no bo Grzesiek, bo Grzesiek doszedł, bo, bo, bo Weto doszedł i,
Dobra. Trzeba zmienić broń.
I patrzcie, już trzysta punktów tylko nas dzieli od was. Tylko ja doszedłem.
Czekaj, bo ja sobie broń zmienię, bo ze snajperką to...
i miś Puchatek doszedł.
No,
Piękny zawodnik. Cóż to za zawodnik? Proszę państwa, już zginął.
no widzę właśnie.
Już zginął.
A jak... No ty jesteś ham. Biegłeś prosto na mnie z celownikiem.
Zabiłem Maria!
O, o, jaki... Ty nie umiesz grać.
Nie, nie umiem grać. Prosto z celownikiem.
Cieszę się, że zabił cię.
Sztuka gościa zabić z trzech kilometrów, je pięknie. O ja cię.
O, ha.
Ten Kamkon mnie zawsze zabija. Już gramy z nim czwarty mecz i znowu mnie zabija, tylko on.
Jaki kamkon? A kamkon, no wiem, widzę, widzę.
Kamkon. No. Witamy kwietnia. Ład, ładnie wy, ci wyszło to ujęcie.
No bo tamten gościu widziałeś, co na schodach stał, on krzyczał.
A, bo, bo zupa była zasłona.
No to nie wierzysz mi.
No nie wierzę ci.
To jesteś głupi.
<laughs>
No plecy, no w plecy, no a żeby w plecy. No ale plecy.
Ale żeby w plec mogli w co innego, nie?
Ej, się, ty słyszysz? Zabiłem trzech, dwóch z broni, a trzeciego z pistoleta.
Ups, dostałem.
Ty, trzeciego z noża. Trzeciego z noża, przepraszam. Źle powiedziałem.
Ej, wyrównaliśmy do was. Nie chcę nic mówić. Ale to jest batalia teraz, ej.
Ja pierdolę.
Zobaczcie. Meczyk do czterech tysięcy jest.
Jakby ciebie Veto nie było, to by my wygrali. <laughs>
Wygracie może. Mało brakuje, czterdzieści punktów, o nie.
Misja nie powiodła się.
Ha, ha, ha.
Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Ale dajcie gościu spokój, tysiąc punktów odrobić.
A będzie dogrywka. Pasuje ci?
Jaka to grywka? Będzie następny meczyk, ja pięknie i tu pokażę moje
O kurde.
No, wiesz na której mapie?
zdolności.
Na tej mapie, co... Takie, ta, ta malutka mapa.
Aha, kopułka.
Co się, co się fajnie snajpuje.
Nie.
Tak.
A.
Nie.
Time zrąbaninka, tak.
Tak.
A nie mogę zmieniać. O.
Ja! Ja zmieniłem.
<laughs> No to dawaj, start.
Dobra, dawaj. Gramy, gramy. Go, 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 go.
Go, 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 go.
Go, go, Power Rangers. Dobra.
Go.
<laughs> To ja, ja używam Famasa sobie i, i strzelby.
Go, Power Rangers.
Ghost, snajpery i Beretta, czyli pistolecik.
Gościu, czy ty masz coś do tej broni? No, masz coś do tej broni?
Ja nic nie mam do tej broni. Kurde, powinien być w siłach specjalnych, w obrońcach prezydenta, tylko z pistolecikiem biegają.
Ja mam. No.
Opie, ta beretta to chłopie jak ci strzela. O, czekaj, bo mi broń zmieniła. O, shit.
O, gram z kwietniem, hurra! O, znowu przegramy.
Huraj, huraj, huraj.
<laughs> Znowu, znowu przegramy przez to.
Znowu przegramy, jeba.
O, ach, Ghost. Ej, Kwiecień, wiesz jaki jest nasz cel nadrzędny?
Ghost.
Jest.
Ja żem...
Tak.
Aha. Ja żem byla.
Wina. <laughs>
Cel misji.
Czerwone korale, co to, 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 tu nie chodzi ci.
Eliminacja wszystkich wrogich jednostek.
Czerwone niczym wino.
No.
Czerwone wino.
Ja cię jak biegną, jak sprinterzy, jak, jak korzeniowski wszyscy biegną.
Nie! Ja się go uważaj, bo oni cię snajpią.
O, dobra.
Fuck, granat, o fuck.
Wiesz co wam powiem?
Czerwone.
Misio komunista jest z nim. Niedobrze.
I co my teraz zrobimy?
Będziemy się modlić do Boga.
<laughs> Ale mnie koszą.
Gościu, za... Gościu we mnie granaty chłopy rzuca.
Chodźcie.
<clears throat> Dobra. <laughs> Joć.
Coś we mnie idzie, panowie, nie?
Hej, hej, Power Ranger.
No, nie możemy, nie możemy się przebić. Co to było?
To ja wyszłem i zabiłem jednego gościa.
Nie o to mi chodziło.
Jak no?
Hej, hej, Power Ranger.
Jocie, jak moi znikają. Wszyscy, wszyscy granatami rzucają tu. I obiję gościa, co nogę wystawił.
No fuck, granaty. No, granaty. Nie, ze snajperki mnie skończą.
Co oni tacy podświetleni, jacyś dziwni tacy. O, wiem. Wait. Mam na to rozegranie. Dawać moje granaty dymne. I wszyscy razem. Dawaj, kwiecień. Come on. Bierz maszynówę. Co?
Ja nie mam maszynu.
Ja nie masz maszynówy. No jakiś ciebie maszynista. Nie mam, nie mam maszynisty.
Cichu.
Gdzie jest maszynista?
Na statku.
Jest.
Co jest?
Misio komunista. <laughs> Brawo, Daniel. Brawo, Kwietniu.
Za dużo osób snajper.
To wszystko przez to, że Ghost Megavolt z nimi jest. Haha. Dobrze ci idzie, stary. Dwóch zabitych, trzech, trzy zgony. No, w sumie ja mam, ja mam gorzej.
Co?
Co? Was tam nie było?
Co?
Co, co, co?
Ej, u was jest kamper, nic wam nie chcę mówić.
Fajnie.
U, u nas jest kamerzysta. <laughs> Ej, chłopaki, puśćcie mnie tam, chcę zrobić ujęcie.
<laughs> O, to się.
Sce- scena batalistyczna, nie? Ta, trzysta. A to za chwilę komentarz. Veto, od kiedy w trzystu byli, były bronie palne? A to shut up?
A tu ter... A tu Terminator.
<laughs> To jest z przyszłości, to Spartan, nie?
This is Sparta!
This is Skyrim. <laughs> Daniel, Fus Roda.
Fusrodo, Fusrodo.
Du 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 du. O, swojego biję. Dzięki, dzięki ci panie za światłość tej nauki. Nie jestem beznadziejny. Jak operuję kamerą, to nie nadaje się do grania. <clears throat>
Świeci mnie, kto mnie zabił? Świeci mnie jak fuksa.
Kwiecień, kwiecień.
Ona mnie napierdziela!
I ojciec swojego znowu bije.
Świeci mi się przed ciebie.
Welcome back. Ej, uważajcie, na schodkach jest pełno ziomków. Granatami.
Ja snajperkę mam. To uważaj, zaraz zginę.
<laughs> To uważaj, zaraz zginę. <laughs> Spoko.
Fuck, granat.
Bo li, liczy się tylko gra.
Kurde.
Ghosta ktoś ze snajperka, nie no.
Nie.
Szybę można stłuc. Stłuc.
Poważnie? Co ty ze mną robisz? Uuu.
Co ja tutaj robię?
Uuu.
Co ty robisz? Tylko to chodzi mi po głowie.
Snajpery, snajpery chodzą mi po głowie.
Kwiecie!
Kabum.
Ale, ale włosami idzie, wszyscy ze snajperkami.
No nie, gra granat! Mam jeden H P, mam jeden H P.
Wszyscy ze snajper... Wszyscy ze snajperkami tam chodzą.
Widzę. Chamy.
O, kto mnie ściągnął?
Kamperzy. I, a, a jak ja się skryłem przez trzy sekundy za murkiem, to już kamper, a ci stoją tam już piętnaście minut.
Kto?
No wy.
Gościu wleciał, wszystkich czterech pozabijał.
No ja tam nie stoję.
To mi się komunista taki dobry.
Komuniści są... Dobrzy.
Komuniści są w tej grze. Killem. Putin your king. Granat, kryć się.
Putin, Putin!
<laughs> Powiem suchara. Jak nie granat, to brąz.
Barack Obama!
<laughs> A idź. Nie no.
Zaje... Zajemali cię?
No. Zarąbali mi składaka.
Rozebrali mi składaka i uciekli na boszaka.
Ja, ja. Kup se klej.
<laughs> Jak się trochę źle przyłoży, to poprawisz. <laughs> What the hell? Przypomniała mi się ta reklama.
Boję się wychodzić za, za kąt, bo mi...
Ja też. Łapie. Takie kampery. No widzisz, <laughs> tylko wyszłem. Duszek mnie jakiś zabił.
Duszę. Z kinikiem.
Znałem jednego duszka. I wiedział, co to poduszka. Jebią się. Ciasteczka i lubi się. Jest, headshot.
Dostał granat. Kurde!
I męczennik.
Moja snajperka!
No, moja snajperka jest tak niewielka.
Sorry ludzie, ale ja nie mam snajperki i muszę komuś za, zajemać.
I zawsze przeważnie jak to po tą snajperkę biegnie, to ginie. Prawda życiowa. Numer one.
A rzucili mi...
Dobra, wy kampicie, to ja też kampię. Granat, granat, granat.
Kurwa, wszędzie granaty. Od kwietnia zabiłem granatem.
To, to co to takie?
Dobrze, że nie brązem.
No co to? Da, Daniel, patrz.
Dobrze, że nie, dobrze, że nie kamieniem, nie?
Jest. Tak,
Dobrze, że nie zawleczką.
powiedział coś takiego. Tu leci. Co to jest? Bum, kurde.
A co, co to jest?
Padłem na dziesięciu, zabiłem jednego.
Za gościem jest ziomek. I on go nie widział. Tak, pokazuję palcem na monitorze. Wiem, wszyscy śledzą.
Męczennik.
Rzucam granat, granat.
<laughs> Jak się cieszy. Męczarnik.
Męczennik!
Misja nie powiodła się.
Nie.
Jak, jak
Nasze
Tum,
to się nie powiodło?
jednostki zostały wyeliminowane.
tum, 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 tum.
Dobra.
Ale u snajperów było, za dużo snajperów was było, żeście wygrali.
To kończymy te faile na dzisiaj.
Tylko sto. Nie wolno było za murek wyjść, bo byście od razu zasnajpili.
Już skomentowałeś.
Trzeba, trzeba umieć
<laughs>
No.
grać, człowieku.
Trzeba, no tak, dołączył do zwycięzców i kozak.
<laughs> Tak, tak.
Dobra.
Jesteś już snajperem godnym zobaczenia.
No to dziękujemy wam za uwagę. Do zobaczyska.
No, no zobacz.
Nara.